Przez najbliższe trzy dni i dwie noce będę starał się utrzymać was przy życiu. Nie gwarantuję ani pogody, ani komfortowych warunków, ani przyjemnej atmosfery. Gwarantuję za to głód, zimno i robaki. Człowiek jest w stanie wytrzymać trzy minuty bez tlenu, trzy dni bez wody i trzy tygodnie bez jedzenia.
A może... Może to jest taka gra tylko?
Zmiana planów. Za mną.
Gdyby nie te trupy, to by była zajebista wycieczka.
Ja to myślę, że z tymi trupami to jest jeszcze lepiej.